Oglądacie z telewizją na kanale Granik.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak, który nakręca twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo, na pozytywnie.
Jutrałeś, tak?
Jutrałeś?
Tak, wizytę u mechanika. A co z zadbaniem o więcej pieniędzy na emeryturę?
Też jutram.
Ty nie jutraj. Policzymy, ile potrzebujesz na emeryturę i pomożemy zrealizować plany. Regularnie dbaj o swoją przyszłość.
Pana, tak? Jak dojechać do sklepu?
Tata nauczył mnie, że kto pyta, nie błądzi. Bo przecież nikt nie wie wszystkiego. Dlatego, gdy szukam używanych i oryginalnych części, wchodzę na O L X. A żeby mieć pewność, konsultuję zakup ze sprzedawcą. Bo błędy zdarzają się najlepszym. O L X. Każdy zyskuje.
A co tu się dzieje?
Ląduje super deal.
Super!
Banany pięćdziesiąt siedem procent taniej, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Zakupy to super deal.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek. Więcej radości. Coraz bardziej polubiłam obdarowywać innych i cieszyć się razem z nimi. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet milion złotych.
Cześć! A, a. Hej. Nie wiem co, ale coś mi tu... O, pracuj kropka p l.
Ciężka atmosfera w pracy.
No raczej.
Dawaj, wytropimy lepszą.
O, na tym chętnie położę łapę. O! Cześć! No, tu to od wejścia czuć dobrą karmę.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Sobie pan świeci czy mnie? No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat.
Rozkręcasz własną firmę? Otwórz konto za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. P K O, Twój bank polski.
Szklanka wody? A może dwadzieścia osiem gramów wodoru? Czysta energia jest wokół nas. Wiemy, jak ją wykorzystać. Transformację energetyczną w naszej firmie wspiera P K O Bank Polski.
P K O Bank Polski. Bankowość korporacyjna i inwestycyjna.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Na najwyższym poziomie.
Pralina Ferrero Rocher jest na wagę złota. Do wygrania nagrody wykonane ze złota. Wyjątkowa pralina i aż trzysta sztabek. Wejdź na loteria kropka ferrero rocher kropka p l.
Rodzina tak się mną opiekuje, więc ja pożyczam im mój sudokrem, bo jest dla każdego. Dla gagatka, gdy się zrani. Dla wujaszka na otarcia od roweru i biegania. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Sudokrem.
Wszystko, czego szukasz w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
Żłobek czy przedszkole to wielki krok dla dziecka i nowy etap w piciu mleka. Gotowy do picia Bebiko Kids to więcej niż mleko. Już jedna porcja dziennie dostarcza więcej omega trzy, jodu, żelaza i witaminy C i D niż trzy kubki mleka krowiego dla wsparcia rozwoju. Znajdziesz w Biedronce.
Chcesz nagrodę? Zjedz ciasteczko. Kup ulubione ciasteczka doktor Gerard i graj o samochód oraz vouchery o wartości trzystu złotych. Chcesz nagrodę? Zjedz ciasteczko. Więcej na loteria doktor gerard kropka p l.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Konkurs tu odzyskuje swój rytm. Odkryj Polskę z Kinder Country i wygraj weekendowe warsztaty fotograficzne. Więcej na kinder kropka p l.
Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Hej! Pyszny baton prosto z lodówki. Maxi King. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na d k m s kropka p l i zamów pakiet rejestracyjny.
Tik-tak, znajdź swój smak. Dragon Fruit na epickie momenty, Mint na chwilę oddechu, Strawberry Mix na słodziakowanie, Orange na chillowanie, Exotic Escape na chwilę egzotyki. Wygraj w loterii podróż w tropiki i inne nagrody. Jest Tik-Tak dla każdego.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Ból gardła, drapanie, trudności w przełykaniu. Przyczyna? Bakterie lub wirusy. Jeśli nie wiesz, czy masz infekcję wirusową czy bakteryjną, sięgnij po Septinum Silver. Septinum z nanosrebrem Axonite pomaga zwalczyć i wirusy, i bakterie, co potwierdzają badania naukowe. Dodatkowo dzięki zawartości porostu powleka gardło, łagodzi podrażnienia i drapanie. Septinum Silver. Ekspert od gardłowych spraw.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Cześć! A, a.
Hej. Nie wiem co, ale coś mi tu... O, pracuj kropka p l.
Ciężka atmosfera w pracy.
No raczej.
Dawaj, wytropimy lepszą.
O, na tym chętnie położę łapę. O! Cześć! No, tu to od wejścia czuć dobrą karmę.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Sobie pan świeci, czy mnie? No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat.
Rozkręcasz własną firmę? Otwórz konto za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. P K O. Twój bank polski.
Kiedy masz stabilne oparcie, łatwiej iść wyżej. Mojej firmie takie oparcie daje P K O Bank Polski.
sześć na dziesięć dużych firm w Polsce jest obsługiwanych przez P K O Bank Polski. P K O Bank Polski. Bankowość korporacyjna i inwestycyjna.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Konkurs tu odzyskuje swój rytm. Odkryj Polskę z Kinder Country i wygraj weekendowe warsztaty fotograficzne. Więcej na kinder kropka p l.
Tata nauczył mnie wiele o samochodach. I o dobrej współpracy. I tego, żeby zamiast skupiać się na problemach, szukać rozwiązań. Dlatego używanych i oryginalnych części szukam na O L X. Bo błędy zdarzają się najlepszym. O L X. Każdy zyskuje.
Jak geografia?
Prędzej się rozłożę, niż to zdam.
To czas na Polopirynę Kompleks, córuś. Polopiryna Kompleks jednocześnie zwalcza objawy i leczy stan zapalny, czyli przyczyny choroby. No i działa raz, dwa. Raz czujesz się lepiej w piętnaście minut i dwa, po przespanej nocy wracasz do siebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polopiryna Kompleks zdała egzamin na piątkę.
Pralina Ferrero Rocher jest na wagę złota. Do wygrania nagrody wykonane ze złota. Wyjątkowa pralina i aż trzysta sztabek. Wejdź na loteria kropka ferrero rocher kropka p l.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
Gdy przychodzi czas na ciastka, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki i dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowy smak. Kinder Cards. Magiczne ciastko od Kinder.
Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Hej! Pyszny baton prosto z lodówki. Maxi King. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na d k m s kropka p l i zamów pakiet rejestracyjny.